Witajcie w moim kolejnym filmie na kanale Dramy czterdziestki. Dzisiaj w nieco innych okolicznościach, z pięknym widokiem tuż za mną na jezioro i las. Jestem na wyjeździe sylwestrowym w Noi Resort and Spa. Natomiast postanowiłem tak czy siak zabrać ze sobą dwie ciekawe butelki, które razem z Wami zdegustuję, opiszę i które również będziecie mogli wygrać w rozdaniu. Także zostańcie do końca tego filmu, żeby dowiedzieć się, co tym razem musicie zrobić, żeby zgarnąć te dwie pozycje. Dzisiejszy odcinek zapowiada się ciekawie, ale zanim o tych dwóch butelkach, chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, jak odebraliście moje pierwsze wideo. Bardzo się stresowałem nagrywając je, teraz również siedzę cały w stresie. Natomiast Wasz odbiór był pozytywny, za co jestem niezmiernie wdzięczny. Ponad dwieście wyświetleń to już dla mnie osobisty mały sukces i mam nadzieję, że krok po kroku będę zwiększał publikę dzięki Wam. Dlatego jak zawsze proszę Was o zostawienie suba, kliknięcie łapy w górę oraz napisanie jakiegoś komentarza dla zasięgu, co i tak będzie się wiązać z rozdaniem butelki Ardbega oraz Elements of Islay. Także jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję. Natomiast teraz przejdziemy już do tematu dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku postanowiłem zbadać dwie whisky z Islay, a więc to, co tygryski lubią najbardziej, torfowe potwory. Ardbega chyba każdy miłośnik złotego trunku kojarzy, natomiast butelkę kalibracyjną, na butelkę kalibracyjną wybrałem Elements of Islay. Zazwyczaj te butelki są półlitrowe, w takich małych pękatych butelkach przypominających medykamenty. Zresztą też etykieta przypomina właśnie leki i jest taka charakterystyczna dla stylu, można powiedzieć, trochę aptecznego. Elements of Islay jest dzisiaj kalibratorem, natomiast te dwie butelki, poza tym, że są torfowe, mają jeszcze bardzo dużo elementów wspólnych, trochę powiązania historycznego, a raczej nowożytnego i o tym już za chwilę. Natomiast główną butelką i głównym bohaterem dzisiejszej degustacji jest trzynastoletni Ardbeg z serii Anthology, e, Anthology Collection.
do którego wrócę za chwilę. Żeby nie przedłużać, pozwolę sobie nalać pierwszą czterdziestkę, pierwszego drama czterdziestki dzisiejszego dnia. I tak jak Wam wspomniałem, będzie to Elements of Islay, a dokładnie butelka z serii e, Fire Trilogy, czyli trylogia ognia. Ta ostatnia zakończająca serię butelka nosi nazwę Campfire. Zaraz właśnie sobie sprawdzimy, czy jest to taka rzeczywiście ogniskowa, ogniowa whisky. Krótki rys historyczny, jeśli chodzi o Elements of Islay, a w zasadzie też troszkę nawiązanie do pierwszego, poprzedniego odcinka. Och, piękny zapach, ale o tym za chwilę. E, tak jak wiecie, w poprzednim wideo było kilka uwag, że nieco spoglądałem w inną stronę. Zgadza się, z racji, że to było moje pierwsze wideo, miałem jakieś drobne podpowiedzi z boku odnośnie konkretnych dat, czy też ilości alembików. E, w postaci, można powiedzieć, tej książki, z której zazwyczaj korzystam rok do roku, Malt Whisky Yearbook dwa tysiące dwadzieścia sześć. No i e, zgodnie z Waszą sugestią i komentarzami po prostu postanowiłem nie robić tego na zasadzie patrzenia gdzieś z boku i posiłkowania się. Po prostu ta wiedza, nikt nie jest nieomylny, nikt nie jest w stanie spamiętać wszystkiego, dlatego będę się dzisiaj posiłkował tą książką e, i mam nadzieję, że kilka ciekawych informacji dzięki temu Wam przedstawię. A więc, jeśli chodzi o Elements of Islay, właścicielem Elements of Islay jest Elixir Distillers. Są to panowie bracia, dobrze znani w świecie whisky, whisky kolektorzy, whisky retailerzy, sprzedawcy, kolektorzy whisky. Na pewno kojarzycie sklep The Whisky Exchange, chyba jeden z największych sklepów whisky na świecie i strona informacyjna zarazem. To jest właśnie strona tych dwóch braci, sklep tych dwóch braci, który niedawno został przez nich sprzedany do Pernod Ricard. Dwóch braci jest również niezależnymi bottlerami. W dwa tysiące drugim roku założyli The Single Malts of Scotland, również e, bardzo ciekawa seria wydań e, whisky. E, Elements of Islay to jest kolejny ich projekt, ale także możecie ich znać z innych dymnych potworów, a mianowicie Port Askaig.
Jeśli chodzi zaś o Elixir Distillers, tutaj jest ciekawostka, która będzie właśnie nawiązaniem do Ardbega i ich delikatną konotacją tych dwóch brandów w dzisiejszym odcinku. Mianowicie Elixir Distillers aktualnie posiada destyla-, destylarnię Tormore, jeśli się nie mylę. Natomiast jakiś czas temu, a dokładnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, e, klepnęli oni decyzję o tym, że na Islay powstanie kolejna destylarnia, nazwana Portintruan. W tym roku prawdopodobnie kończy się już budowa lub jest, lub jest na finalizacji właśnie kolejna destylarnia na Islay. Natomiast jakie powiązanie ma ono, ma ta destylarnia i firma Elixir Distillers z Ardbegiem, to może przy okazji degustacji Ardbega. Natomiast ja przejdę już do rzeczy i pozwolę sobie powąchać oraz skosztować Drama czterdziestki w postaci Elements of Islay Campfire. Piękny zapach. Naprawdę ognisko unosi się w powietrzu. Czuć takie tlące się drzewo, mnóstwo owoców, jakieś takie kandyzowane pomarańcze, skórka z pomarańczy, marmolada, dżemik wiśniowy, truskawki, pomarańcza, goździki, mnóstwo imbiru i sosu sojowego, dym, torf, może troszeczkę nawet jakiejś jodynki. Generalnie bardzo ciekawe połączenie. Dla jasności, to nie jest główny bohater, więc szczegółowo nie będę omawiał, ale jest to blended malt, czyli połączenie single maltów. W tym wydaniu mamy beczki po sherry, po bourbonie oraz beczki tostowane. Dosyć ciekawe połączenie, a żeby tego było mało, to tak. Beczki po sherry to połączenie P X i Oloroso Sherry. Beczka po bourbonie to First Fill. I do tego jeszcze, e, tostowane nowe beczki dębowe. No naprawdę bardzo ciekawa whisky w niskim budżecie. To jest ogólnie butelka limitowana na festiwal Fèis Ìle. E, no i tak jak powiedziałem, jest tutaj mnóstwo takiej soli imbirowej, czekolady, pomarańczy, dębiny, owoców. Bardzo przyjemny starter w mocy pięćdziesiąt cztery przecinek pięć procent bez określenia wieku.
Mam nadzieję, że pozwoli mi się dobrze skalibrować przed kolejną pozycją. Jaką będzie Ardbeg? Ardbeg z serii Anthology Collection, która od początku miała być serią, która łączy charakter dymu i słodyczy. Jakim wyszło w tym trzynastoletnim wydaniu? Zaraz się przekonamy. Pozwolę sobie jak zawsze nalać. Słaby dźwięk, a często zwracam na to uwagę. Kilka słów również o Ardbegu. Jeśli chodzi o Ardbega, wiadomo, jest to legenda z wyspy Islay, destylarnia założona w tysiąc osiemset piętnastym roku. Jednak można powiedzieć, no taką nowożytną świetność ma od czasów, kiedy przejęło ją Glenmorangie, L V M H. No i tutaj trzeba wspomnieć o pewnej pani, o Jackie Thompson, która była menadżerką Visitors Center w Ardbegu. Ja oczywiście nie będę tego mówił z doświadczenia, tylko raczej teoretycznie. Natomiast jest to pani, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zarządzała Visitors Center w Ardbegu, e, więc trzydzieści lat. Przez prawie trzydzieści lat była menadżerką, e, Centrum dla Zwiedzających w Ardbegu, więc można powiedzieć, no wie o Ardbegu wszystko. E, związana była z ludźmi, przedstawiała to wszystko. No, jedna z czołowych postaci w Ardbegu sprzed od dziewięćdziesiątego siódmego roku. No i teraz historia jest taka. Mm, generalnie pani ta znalazła się w Whisky Magazine Hall of Fame, także naprawdę nie byle jaka persona. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w tym roku, w maju, padła informacja, że pani rezygnuje z pracy w Ardbegu po to, by, uwaga, zostać menadżerką nowo powstałej destylarni Portintruar, e, która powstała i jest zarządzana przez Elixir Distillers. Także dwaj bracia, którzy kierują Port Askaigiem, Elements of Islay, The Single Malts of Scotland, e, destylarnią Tormore i teraz otwierają destylarnię na Islay, zatrudnili panią, która jest legendą w Ardbegu.
E, także no, będzie można powiedzieć tuż za miedzą. Nie zmieni pani daleko swojego e, miejsca prowadzenia pracy. Natomiast no, może napisać kolejną kartę historii. Trzymamy kciuki, kibicujemy mocno. Nowe destylarnie na Islay to zawsze e, no, takie kamienie milowe i ekscytujące wydarzenie. Jeśli chodzi o samą destylarnię Ardbeg, to prawie dwa i pół miliona litrów wydajności, czasy fermentacji dla krótkich fermentacji sześćdziesiąt godzin, dla długich fermentacji nawet sto dwadzieścia godzin. No i szczerze mówiąc, właśnie takich technikaliów, może nie, że będę Was zanudzał, ale na pewno nie chcę zdradzić od razu wszystkiego. Przecież to nie jest pierwszy i to jest pierwszy, ale to nie jest ostatni raz, kiedy będę próbował whisky z destylarni Ardbeg. A nie chcę też, żeby wideo trwało zbyt długo, dlatego tym razem więcej informacji już Wam nie przedstawię, natomiast zabiorę się za degustację tego oto Ardbega. Kolor w porównaniu z Elements of Islay Campfire zdecydowanie jaśniejszy. Tutaj ewidentny wpływ beczek po sherry. Tutaj jest kolor bardziej słomkowy, delikatny. A to dlatego, że whisky ta to połączenie beczek klasycznych dla Ardbega, praktycznie dziewięćdziesiąt procent produkcji to są, jest, jest zalewana w beczki po bourbonie, a więc jest to miks beczek po bourbonie oraz, uwaga, po winie Sauterne. Również ciekawy zapach, ale nie tak intensywny jak w przypadku Elements of Islay. Bierze się to stąd, że ta whisky jest w mocy czterdziestu sześciu procent. I to może być jeden z głównych czynników, powodów, w którym ta whisky w odbiorze nie będzie jakoś turbo mocna. Ale sprawdźmy to. Jeszcze kilka szczegółów. trzynaście lat, a więc mamy tu już określenie o wieku i to można powiedzieć jak na dzisiejsze czasy, nie byle jakie. E, tak jak już wcześniej wspomniałem, whisky z serii Ardbeg Anthology Collection, połączenie beczek po bourbonie i po soternie, czterdzieści sześć procent i to wydanie nosi nazwę Harpy's Tail, e, ogon harpii. Czysta teoria już za nami, natomiast sprawdźmy, jak to pachnie i smakuje. Pachnie dużo bardziej delikatnie, stonowanie niż dzisiejszy kalibrator. Bardziej popiołowo, bardziej czuję tu cygaro.
Troszkę przekopanej ziemi, wanilii, ciasta, budyniu, świeżych owoców, cytrusów. Sprawdźmy, jak smakuje. Przyjemnie, rozgrzewająco. czterdzieści sześć procent. Aż musiałem sprawdzić, czy rzeczywiście, czy się nie pomyliłem. Bo jest trochę pieprznie, może nie powiedziałbym agresywnie, ale czuć troszkę alkoholu, mimo że Campfire miało zdecydowanie wyższą moc. Czy ta whisky jest wybitna? Z pewnością nie. Ale czy jest przyjemna? Uważam, że tak. Rzeczywiście walczymy tutaj pomiędzy słodyczą, taką świeżą, nieagresywną słodyczą, delikatną, a dymem. Ale dymem, który też nie atakuje jakoś potężnie, tylko jest bardziej taki przy, przytłumiony, przyćmiony, trochę popiołowy, trochę już takie ognisko kończące się palić, a nie rozpalone i w swoim y, największym ogniu. W poprzednim wideo padł bardzo dobry pomysł prostej oceny butelek. Nie na zasadzie punktowej z Whiskybase, nie na zasadzie w skali od jeden do dziesięciu. Po prostu polecam czy nie polecam. Generalnie, biorąc pod uwagę to, ile ta butelka kosztuje, a wszelkie limitowane edycje Ardbega trochę kosztują, bardziej składałbym się tutaj na nie polecam. Mimo że ta whisky mi smakuje, uważam, że w tej cenie pewnie szłoby kupić coś ciekawszego. Jestem tu tak na rozdrożu. Wstawiłbym ją pomiędzy te dwa koszyki. Polecam, nie polecam. Jeśli zaś chodzi o Elements of Islay, nie wiem, czy ta whisky jest jeszcze do kupienia, bo była edycją limitowaną na Feis Ile. Natomiast ja ją kupiłem w bardzo niskim budżecie, około chyba pięćdziesięciu czy siedemdziesięciu euro. Jest to whisky zero siedem, a nie zero pięć, tak jak klasycznie do Elements of Islay. I mimo że nie ma określenia wieku, jak na Daily Dram naprawdę jest bardzo dobra. I tutaj muszę powiedzieć, że polecam. Moi drodzy, jeśli chcecie sami skosztować, porównać, zdegustować obie te butelki, Ardbega oraz Elements of Islay, nic prostszego, jak zawsze mam dla Was rozdanie, które będzie w każdym moim wideo, wideo whisky.
Tym razem ponownie proszę Was o jakiś kreatywny komentarz. Wybiorę dwie osoby. Pierwsza dostanie obie pozycje, druga dostanie tylko Ardbega. Natomiast poza komentarzem konieczne też jest zostawienie subskrypcji na tym kanale oraz kciuka w górę. Wiem, że wymagam od Was dużo, natomiast to dopiero początek rozwoju mojego kanału Dramy czterdziestki. Chciałbym nieco nakarmić algorytm, także like, sub, comment. Ja wybieram dwie osoby. Natomiast jeśli chodzi o poprzednie wideo, e, które wrzuciłem tydzień temu, rozstrzygnąłem. Bardzo mi się podobały Wasze komentarze. Jeszcze raz serdecznie za nie dziękuję. I dwie osoby, które, do których polecą sample Bimbra oraz drugiej butelki kalibracyjnej, jaką była japońska whisky, znajdziecie w opisie pod tym wideo. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Ja jeszcze korzystając z tej pięknej scenerii nad jeziorem, delektując się takim widokiem, posiedzę sobie w fotelu i pokosztuję sobie jeszcze tego Ardbega. Dam mu nieco szansę, bo wiem, że może według Was byłem trochę surowy dzisiaj dla niego. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Ten odcinek wyjdzie po Sylwestrze, ale tak czy siak życzę Wam samych dobrych whisky, spełnienia planów w dwa tysiące dwudziestym szóstym, realizacji wszystkich marzeń, dużo zdrówka i do zobaczenia na festiwalach i degustacjach. Cześć!